Jak w ogóle, co u niego, że tak mogę zapytać, czy już powiedział jakieś pierwsze słowo?
On mówi tak sobie, wiesz, w swoim języku na razie. Co u niego? Właśnie zaraz do niego jadę. Julka tu przyjeżdża, wymieniamy się, bo ja z Bastkiem dzisiaj śpię. Krót...
Czyli mama dzisiaj ma wychodne.
Tak, krótko. Nie ma nic piękniejszego niż obudzić się obok własnego syna i to jest coś, co dla mnie stało się absolutnym życiowym priorytetem i teraz obojętnie czego bym nie robił, nawet ostatnio e, e, muszę chodzić na kurs prawo jazdy typu A, e, kategorii A, bo do jednego z projektów filmowych muszę jeździć na motorze. I tak sobie jeździłem na tym motorze, robiłem te ósemki już po raz enty, ale niestety tak to trzeba, trzeba nabrać mechanizmów i tak sobie myślałem, kurde, fajnie, że mój syn będzie miał ojca, który jeździ zarówno samochodem, jak i motorem, w ogóle wiesz, wydaje mi się, że to jest coś, co po prostu jest, to jest mega, mega piękne. Ja się jestem wdzięczny, e, nie wiem, jak zwał, tak zwał, Bogu, życiu, losowi, e, kosmosowi, wiesz, e, temu, że, te, tego, że mam tak wspaniałego człowieka, za którego jestem odpowiedzialny.
Okej, to ostatnie pytanie. Mówi się, że e, mężczyzna e, bardziej odnajduje się w roli ojca, jak już synek jest starszy i tak wiesz, idzie w górę. Tak. Jak to było? Czy ty, jak Bastek się urodził, miałeś coś takiego, że na przykład celowo wychodziłeś z domu, nie mogłeś się odnaleźć w tej sytuacji?
Czy wiesz, e, niewątpliwie jest coś w tym, że mężczyzna e, po urodzeniu dziecka musi e, trochę poradzić sobie z byciem nawet trzecim, tak? Bo jest matka, syn, a wobec matki byciem drugim. Nie jest to łatwe, myślę, dla każdego mężczyzny, tym bardziej, że mężczyźni też, myślę, mają to do siebie, że bardzo lubią być centrum uwagi, lubią być doceniani, chwaleni i tak dalej. Co też świadczy o tym, że na przykład chłopcy dużo częściej się przytulają w, w dzieciństwie, jak są mali, niż dziewczynki, tak? W sensie potrzebują więcej czułości i akceptacji, bo się przygotowują do swojej, do swojej heroicznej drogi przez życie. Więc to jest, to było trudne. Też miałem trochę poczucie, że jestem jakiś impotentem w tym zakresie i trochę inwalidą, tak, że nie umiem za bardzo, że nie, nie umiem się tak bawić z nim, kiedy on nic nie kuma. W sensie czułem się trochę i bałem się tego.
A pojawiły się przez to u was kłótnie?
Yy, Wiesz, wydaje mi się, że, że przez pewien czas Była taka atmosfera mm, trochę pretensji do mnie o to, że ja, y, bo na przykład Bastek nie, nie, z Bastkiem przez większość czasu do tej pory e, trzeba było spać w towarzystwie e, piłki do pilatesu. Czyli bierzesz, bierzesz Bastka na ręce, siadasz na piłce i lulasz. No i ja niestety nie potrafiłem tego robić. W sensie albo to było dla mnie tak trudne, że pewnie Bastek wyczuwał moje napięcie i momentalnie wpadał w histerię, więc budził cały dom. I ja, ja miałem do siebie bardzo dużo pretensji o to, że kurde, mi to totalnie nie idzie. I jestem bardzo wdzięczny Julce, że wtedy, kiedy mi to nie szło, ona potrafiła to robić i nie przespała bardzo dużo nocy z tego tytułu. I myślę, że zarówno ja, jak i Bastek jesteśmy jej za to e, bardzo wdzięczni, więc e, oczywiście wiadomo, że kiedy człowiek jest niewyspany, trochę sfrustrowany, zniecierpliwiony i tak dalej, i tak dalej, napięcia się pojawiają. Natomiast koniec końców myślę, że nadszedł czas, zresztą o tym świadczy to, że zaraz jadę właśnie do Bastka, nadszedł czas na to, że po prostu ja e, wkraczam dużo bardziej aktywnie, tak? Dzisiaj wziąłem Bastka na przejażdżkę samochodem e, i ostatnio robię to bardzo często i po prostu zaczynamy taką właśnie, ja czuję, że między nami zaczyna się, yy, o Julka, yy, między nami zaczyna się dziać dużo, dużo tak głębiej, ta, ta, ta relacja faktycznie staje się e, piękna, tak? A wcześniej była dla mnie niewiadomą i trochę się, nie umiałem się trochę tym odnaleźć, w sensie miałem wrażenie, że mam dwie lewe ręce i uciekałem od tego, bo wiesz, jakby czułem, że to jest dla mnie jakiś w ogóle Jezus Maria, co ja mam teraz zrobić, wiesz? E, ale na szczęście, no tak jak mówię, Julka, Julka super w ogóle to ogarnęła i, i myślę, że tak jak powiedziałem już wcześniej, mogę się powtórzyć, jestem zarówno ja, jak i Bastek jesteśmy za to wdzięczni.